Nazywam się Monika Pańczyszyn, mieszkam w Pruszczu Gdańskim, mam dwadzieścia sześć lat, prowadzę własną działalność. No, w życiu bywają różne momenty. U mnie akurat poprzedni rok był takim, którego wolałabym nie pamiętać. No a niestety kilogramy, które przybyły w trakcie zajadania stresu, e, przypominają mi cały czas o tym, o tym, o czym wolałabym po prostu zapomnieć, tak? Więc skoro moje życie jakoś wróciło taki na normalny tor, to też chciałabym, żeby moja waga i samopoczucie e, też, też tak wróciło. Drogie forumowiczki, wiem, że niestety nie każda z nas miała tyle szczęścia, aby znaleźć się w tej finałowej trójce, ale liczę na to, że będziecie wspierać moje, moje poczynania, będziecie mnie karcić za każdą <laughs> chwilę zwątpienia, że będziemy wzajemnie, wzajemnie się wspierać, wzajemnie się odchudzać. Liczę na jakieś owocne, owocne spotkania. No nie tym razem nie na ciastko, ale <laughs> myślę, że jakiś spacer.
Nazywam się Magdalena Gołębiowska, mam lat trzydzieści osiem, mieszkam w Gdyni. Pracuję również w Gdyni w firmie transportowo-spedycyjnej. Jestem spedytorem. A w tej chwili to jest to mój uroczy czekoladowy przystojniak czteromiesięczny, który tam za panią wariuje i, <laughs> i chce tutaj wyjść na pierwszy plan. Też z myślą właśnie o tym, żeby zacząć trochę więcej się ruszać, pomyślałam o psie i kupiliśmy psa, żeby wyciągał nas na spacery. Drogie koleżanki z forum, bardzo byśmy chciały, abyście dalej były z nami, abyście nam kibicowały, trzymały za nas kciuki. Ja na pewno ze swojej strony będę aktywnie udzielała się na forum i będę Was informowała o wszystkich bieżących sprawach, które się dzieją w związku z projektem. Wszystkim będę się dzieliła, ale byłoby naprawdę bardzo miło, jakbyście dalej były z nami i zagrzewały nas do walki o siebie i do boju.
Dzień dobry, nazywam się Zgadłowicz Agata, mam dwadzieścia dziewięć lat, pracuję w urzędzie, całe bite osiem godzin praca biurowa. Mieszkam w Sopocie.
Dziewczyny, no. <laughs> Nie poddawajcie się. Ja z moim doświadczeniem, które uzyskam biorąc udział w tym projekcie, będę się z Wami dzielić, będę opowiadać co i jak i, i na pewno wskazówki jakieś Wam przekażę, także śledźcie Facebooka, a na pewno skorzystacie z moich rad.
Nie, fajnie.
Już tragedia.
A jakby panią mogła do środka poprosić, dobrze?
Nie, wszystkie na żywe?
Razem, razem, grupowe.
Nie.
Nie, nie, stoicie.
Tak.
Teraz się uśmiechnijmy wszystkie. Jeszcze raz.
I pomachajcie mi tutaj teraz do kamery ładnie, do wszystkich dziewczyn.
Pozdrawiamy!
Sto lat.